Fauny. Spotkanie z faunem drzewa. Zajmuj się drzewami, ich właściwościami, cechami, ich medycyną, mocą i siłą. Medycyna drzew należy do najstarszych form uzdrawiania. Miejsca, gdzie rosną szczególnie drzewa, są często święte. Idź na łono przyrody. W okresie kwitnienia z drzew wydobywa się największa moc i siła. Wybierz drzewo, które ci odpowiada. Zanim zaczniesz nawiązywać kontakt z drzewem, obejrzyj je dokładnie, a także miejsce wokół niego. Czy rośnie na zdrowym, pełnym mocy podłożu? Czy robi wrażenie drzewa żywego, mocnego i zdrowego? Czy chce nawiązać z tobą kontakt? Zapytaj o to fauna. Zamknij oczy i czekaj na znak. Mogą to być kwiaty, liście albo podmuch wiatru muskający twe policzki, zapach, który dociera do ciebie, coś, co się delikatnie połaskocze, po prostu jakiś znak, który obudzi w tobie uczucie, że jesteś mile widziany. Jeśli jednak nie jesteś mile widziany, gdyż nie każde drzewo chce nawiązać kontakt, odczujesz to jako mur, ciemny, nie do przebycia, coś ci się każe powstrzymać. Obejrzyj drzewo z całą świadomością, oglądaj je dokładnie, dotykaj, odczuwaj, opieraj się o nie, okrążaj je i tym podobne. Gdy je dokładnie obejrzysz i zaakceptujesz, oprzyj się o nie i dłońmi dotknij jego kory. Możesz także stanąć obok drzewa lub usiąść pod nim. Podążaj za swoją intuicją. Zamknij oczy, otwórz serce, pozwól, by cała twoja miłość popłynęła do drzewa i fauna, który jest z nim związany. Rozmawiaj z nim jak z przyjacielem. Wycisz się. Otwórz się wewnętrznie bardzo szeroko i wprowadź się w nastrój, w którym gotowy będziesz na przyjęcie. Co przyjmujesz, co mówi ci faun drzewa, wsłuchuj się w uczuciach, które w tobie powstają, w obrazy i dźwięki. Dialog między tobą a drzewem może obejmować różne tematy. To być bardzo osobisty. Faun może udzielić ci wielu informacji o twoim drzewie, o innych mieszkańcach drzewa, o centrum mocy i tym podobne. Jeśli nie od razu uda ci się to ćwiczenie, jeśli na początku pojawią się tylko bardzo niewyraźne obrazy, nie poddawaj się. Odwiedzaj systematycznie swoje drzewo, a na pewno nawiążesz kontakt. Ćwiczenia możesz przeprowadzać także z innymi drzewami. Poznasz ich właściwości, różnice, zadania. Odczujesz, jak niektóre fauny przekazują ci energię, usuwają kłopoty i zmartwienia. Większość faunów cieszy się, gdy człowiek zaczyna z nimi nawiązywać dialog. Jest to bowiem prastary zwyczaj prowadzenia rozmów człowieka z przyrodą. Ogromną radość sprawiają im również drobne upominki, wyrażają bowiem wdzięczność i szacunek. Może to być tytoń, kukurydza, kamyczek, szczególna woda, esencja kwiatowa, jakiś kolor, który przesyłasz drzewu, miłe słowo, piosenka, melodia. Jeszcze jest drugi rytuał, wizyta w świętym gaju. Bliskość drzewa lub las jest dobrym miejscem do modlitwy i do nawiązania kontaktu z innymi poziomami. Lasy są naturalnymi świątyniami i katedrami wyższych światów. Drzewa są jak anteny skierowane ku niebu. Szybko przekazują dalej nasze modlitwy. Oprzyj się o drzewo, odczuj korzenie głęboko w ziemi. Nośny i przewodzący życie pień drzewa będzie skierowane wysoko ku niebu.
Gałęzie skierowane wysoko ku niebu. Przesuwaj wzrok po pniu, od samego dołu aż do nieba. Odczuj moc drzewa, odczuj, jak kieruje swoją energię z ziemi do nieba. Mów to, co ci leży na sercu, własnymi słowami. Może to być krótka modlitwa, prośba, podziękowanie, wszystko, co w danej chwili nosisz w sercu. Gdy będziesz potrzebował ochrony, oprzyj się o mocne drzewo i wyobrażaj sobie tak intensywnie, jak tylko potrafisz, że stanowisz z tym drzewem jedność. Jesteś częścią jego kory, gałęzi, korzeni. Drzewo obejmie cię i zasłoni twoją substancję świetlną tak, że nikt cię nie dojrzy. Wskazówka. Jeśli drzewo obdarzy cię cząstką siebie, na przykład korą, gałązką, kwiatami, liśćmi, małym korzeniem, żywicą i tym podobnym, możesz włożyć swój prezent do małego skórzanego woreczka, który przed snem możesz położyć pod poduszkę. Jest to lekarstwo przeznaczone dla ciebie. Poproś drzewo fauna tego drzewa, by podarował ci sen, lekarstwo, które wsparłoby twoją nocną regenerację. Drzewo pomaga w odbudowie i uzdrowieniu systemu immunologicznego ludzkiego organizmu. Woreczek zawieszony na przykład na skórzanym troczku możesz nosić także cały czas przy sobie, pracować z nim i zaopatrzyć go również w symbol ochronny. Zapytaj fauna drzewa, jaki stosować symbol, zna bowiem wszystkie tajemnice.